Uniwersytet w Warszawie odkrył coś, co eleganckie kobiety już intuicyjnie wiedziały. Chaotyczne domy podnoszą kortyzol do poziomu jak niespełniony termin lub zaległa faktura. Ta sterta korespondencji na blacie nie tylko zajmuje miejsce. Pobiera czynsz z twojego spokoju umysłu. I ty to opłacasz. Pozwól, że będę z tobą szczera. Pięć lat temu miałam dom, który wyglądał jak strona z magazynu na zewnątrz i magazyn lęku w środku. Przepełnione szafy, szuflady, które się nie zamykały, to krzesło cmentarzysko półnoszonych ubrań. Myślałam, że problem to brak czasu. Nie był. To był nadmiar wszystkiego. Nadmiar impulsywnych zakupów. Nadmiar przedmiotów bez funkcji. Nadmiar obietnic organizacji sprzedawanych przez internet. Ale odkryłam coś, o czym przemysł konsumencki nie chce, żebyś wiedziała. Nie potrzebujesz więcej pojemników organizacyjnych. Potrzebujesz mniej rzeczy do zorganizowania. I to zmienia wszystko w sześćdziesiąt sekund dziennie. Jeśli zapiszesz się teraz, nie tylko obserwujesz kolejny kanał, dołączasz do grupy kobiet, które zrozumiały. Prawdziwy status nie polega na pokazywaniu tego, co masz. Polega na tym, żeby nie musieć niczego pokazywać. Włącz dzwonek. Zostaw łapkę w górę. Podczas gdy inne kobiety gromadzą, ty nauczysz się edytować swoje życie z tą samą elegancją, z jaką wybierasz słowa. dwadzieścia nawyków. Jedna minuta każdy. To, co oddziela dom, który działa, od domu, który dusi. Nawyk pierwszy. Zasada jeden wchodzi, jeden wychodzi. Święta zasada równowagi. Nowa bluzka, stara bluzka wychodzi. Nowe buty, stare buty idą precz. Nie musi to być identyczny przedmiot, ale proporcja się utrzymuje. Bez tej zasady kupujesz dziesięć, oddajesz jeden i za sześć miesięcy wracasz do chaosu. Minimalizm to nie jednorazowy projekt, to stałe utrzymanie. Nawyk drugi. Zidentyfikuj swój punkt gromadzenia. Każdy dom ma jeden. Stół w kuchni, krzesło w sypialni, blat w łazience. Zidentyfikuj. Wypowiedz wojnę. Wdróż konkretny system. Kosz, przypomnienie, świadoma dyscyplina. Pewna przedsiębiorczyni sprzątała biurko w swoim domowym biurze przed zakończeniem dnia pracy. Produktywność wzrosła, stres spadł, bo zaczynanie w czystej przestrzeni to wymierna przewaga psychologiczna. Nawyk trzeci. Usuń aplikację. Poważnie. Prawdziwy złoczyńca to nie ty. To branża warta miliardy złotych, która zarabia na twoim impulsie. Aplikacje zakupowe w telefonie to kasyna behawioralne. Jedno kliknięcie, dopamina, dostawa za dwadzieścia cztery godziny. Usuń teraz. Stwórz tarcie między pragnieniem a zakupem. Badania potwierdzają, gdy istnieje tarcie, siedemdziesiąt procent impulsywnych zakupów nie ma miejsca. Poczekaj czterdzieści osiem godzin. Większość pragnień wyparowuje, a każdy przedmiot, który nie wchodzi, to przedmiot, którego nie trzeba organizować, czyścić, przechowywać, ani ewentualnie oddawać. Przez lata kupowałam organizery. Pudełka, kosze, przegródki, półki.
Myślałam, że problem to brak systemu. Nie był. To był nadmiar rzeczy. Dnia, w którym przestałam kupować organizery i zaczęłam eliminować przedmioty, wszystko się zmieniło. Bo nie potrzebujesz więcej przechowywania. Potrzebujesz mniej zawartości. Nawyk czwarty. Mikrosprzątanie wygrywa z maratonem. Jedno pomieszczenie naraz. Poniedziałek – łazienka. Środa – salon. Piątek – kuchnia. Dziel i zwyciężaj. Masz energię na doskonałość w jednej przestrzeni. Nie masz energii na przeciętność we wszystkich. Skup się, zakończ, świętuj, powtórz. Nawyk piąty. Dom to projekt zbiorowy, nie kobiece terytorium. Nikt, kto mieszka w domu, nie jest gościem. Wszyscy uczestniczą. Zorganizuj zadania, określ obowiązki, ustanów konsekwencje. Środowiska współpracujące redukują stres wszystkich. A jeśli masz partnera, który myśli, że pomaganie w domu to przysługa, masz większy problem niż nieporządek. Nawyk szósty. Lodówka to inwentarz, nie muzeum. Co tydzień przed zakupami eliminuj przeterminowane. Ten jogurt sprzed trzech tygodni nie poprawi się sam. Przyprawy otwarte od miesięcy? Precz. Zwiędłe warzywa sprzed dwóch tygodni? Precz. Organizacje zrównoważonego rozwoju szacują. Rodziny marnują trzydzieści procent jedzenia, które kupują. trzydzieści procent twoich pieniędzy idzie do śmieci, bo nie wiesz, co masz w lodówce. Organizacja to nie estetyka. To realna ekonomia. Nawyk siódmy. Pełne śmieci wychodzą teraz. sześćdziesiąt sekund na wymianę worka. Ludzie, którzy współżyją z przepełnionymi śmieciami, nie oszczędzają czasu. Unikają podstawowej odpowiedzialności. I cały dom to wie. Zapach zdradza. Nawyk ósmy. Piloty mają miejsce zamieszkania, nie nieznane miejsce pobytu. Konkretny kosz lub konkretna szuflada. Nigdy gdzieś tam. Rodziny marnują piętnaście minut dziennie na szukanie pilota. To sumuje się do ponad dziewięćdziesięciu godzin rocznie oglądania, jak twoje życie przemija, podczas gdy szukasz tego, co powinno być w oczywistym miejscu. Bądź funkcjonalną dorosłą. Przechowuj tam, gdzie powinno być. Nawyk dziewiąty. Miejsce przyjazdu to granica cywilizacyjna. Klucze, portfel, okulary, telefon. Wszystko ma stały adres. Japończycy nazywają to genkan. Przejście między zewnętrznym chaosem a twoim wewnętrznym sanktuarium. Dostosuj koncepcję. Komoda, wieszak, kosz. Stały system. Klucze zawsze tutaj, portfel zawsze tam. Oszczędzasz dziewięćdziesiąt godzin rocznie, które wydałabyś na szukanie przedmiotów. Nawyk dziesiąty. Minimalistyczna umywalka w łazience. Maksymalnie trzy przedmioty. Wszystko inne żyje w szufladach lub koszach. Badania hotelarskie pokazują, goście oceniają pokoje jako czystsze, gdy powierzchnie są wolne, nawet jeśli rzeczywisty poziom higieny jest identyczny. Nasze postrzeganie czystości jest wizualne, zanim będzie faktyczne. Mniej przedmiotów, wrażenie większej czystości. Nawyk jedenasty.
sześćdziesiąt sekund ponownej kalibracji. Przed snem lub po przebudzeniu minuta resetu. Ta zapomniana szklanka, ten zgubiony pilot, ta książka nie na miejscu. sześćdziesiąt sekund. Stałe utrzymanie, nie epickie sprzątanie. Ogrody nie przetrwają z intensywnym miesięcznym podlewaniem. Przetrwają z umiarkowanym codziennym podlewaniem. Wyznam coś. Przez lata trzymałam ubrania, które już mi nie pasowały na kiedy schudnę. Pięć lat trzymania winy w formacie dżinsów. Kiedy w końcu wszystko oddałam, nie straciłam ubrań. Zyskałam jasność i kupiłam tylko to, czego naprawdę potrzebowałam, w rozmiarze, który naprawdę noszę. Nawyk dwunasty. Stałe pudełko do oddawania. Trzymaj pudełko przy drzwiach. Za każdym razem, gdy zauważysz coś, co już nie służy, wrzuć tam. Gdy się zapełni, oddaj. Psycholog Mark Travers wyjaśnia. Każdy przedmiot, który trzymasz, wymaga niewidocznych codziennych decyzji. Gdzie przechowywać, kiedy czyścić, jak używać. Wyeliminuj przedmiot, wyeliminuj decyzję. Uwolnij energię mentalną na to, co naprawdę ma znaczenie. Nawyk trzynasty. Krzesło cmentarzysko nie istnieje w eleganckich domach. Jeden kosz w łazience, drugi w sypialni. To krzesło z półnowymi ubraniami? Objaw systemowej niezdecydowania. Brudne ubrania idą do kosza. Czyste ubrania wracają do szafy. Pośrednie ubrania idą na konkretny wieszak. Ale nic, absolutnie nic nie zostaje ułożone na krzesłach. To nie jest relaks. To kapitulacja przed chaosem. Nawyk czternasty. Puste powierzchnie to nowy luksus. Blaty, stoły, komody. Wszystkie są magnesami gromadzenia. Wybieraj jedną dziennie. Wyczyść całkowicie. Odłóż z powrotem tylko jeden lub dwa zamierzone przedmioty. Marie Kondo nie zbudowała imperium ucząc gromadzenia. Najlepsi projektanci świata wiedzą, pusta przestrzeń to nie marnotrawstwo. To wyrafinowanie, które nie musi krzyczeć. Nawyk piętnasty. Zasada dwóch minut. David Allen uczy produktywności od dekad za pomocą prostej zasady. Jeśli zabiera to mniej niż dwie minuty, zrób to teraz. Powiesić płaszcz, wyrzucić opakowanie, schować but, zamknąć szufladę. Każde nieukończone zadanie to otwarta karta w przeglądarce twojego umysłu. W końcu wszystko zwalnia. Zamknij karty. Uwolnij pamięć mentalną. Nawyk szesnasty. Stół jadalny to nie stół do składowania. Za każdym razem, gdy przechodzisz obok stołu, usuń jeden przedmiot. Długopis, pilot, czasopismo, zgubiony kolczyk. Tajne agentki organizacji pracują w mikroakcjach. W tydzień twój stół będzie nieskazitelny bez poświęcenia całej godziny. Badacze psychologii behawioralnej potwierdzają, małe codzienne działania tworzą trwałe nawyki. Wielkie miesięczne sprzątania tworzą tylko wyczerpanie. Nawyk siedemnasty. Korespondencja ma przeznaczenie niestałość. osiemdziesiąt procent tego, co przychodzi pocztą, to śmieci przebrane za informacje. Reklama, karta kredytowa, której nie prosiłaś, katalog sklepu, którego nie odwiedzasz. Stwórz trzy miejsca przeznaczenia. Pudełko na rachunki, drugie na dokumenty i kosz na śmieci na całą resztę. Zrób to w dokładnym momencie, gdy odbierasz pocztę. Nigdy nie pozwól papierowi przenocować na blacie. Nawyk osiemnasty. Czysty zlew to symbol statusu.
Journal of Neuroscience udowodnił. Wizualny nieład podnosi kortyzol. A wiesz, gdzie zaczyna się chaos? W tym garnku namaczającym się od trzech dni. Sama kiedyś byłam tą kobietą. Zostawiałam naczynia gromadzące się, myśląc, że oszczędzam wodę. Kłamstwo. Zlecałam problem mojemu przyszłemu ja, które zawsze przychodziło bardziej zmęczone i mniej chętne. Zmywaj natychmiast. Jeden talerz, sześćdziesiąt sekund. Czyste naczynia to nie perfekcjonizm, to samoopieka przebrana za dyscyplinę. Nawyk dziewiętnasty. Pojemniki i pokrywki razem. Zawsze. Ta szafka z pojemnikami to test domowego ilorazu inteligencji. Jeśli masz piętnaście pojemników i osiem pokrywek, problem nie jest matematyczny. To brak systemu. Umyj, dopasuj pokrywkę, schowaj. Koniec. Jeśli masz dziesięć, ale używasz trzech, oddaj siedem. Kobiety, które szanują własny czas, nie tracą dziesięciu minut na szukanie pokrywki pojemnika. Nawyk dwudziesty. Pościelone łóżko to zadeklarowany porządek. Gretchen Rubin spędziła lata badając szczęście i odkryła oczywistość, której nikt nie praktykuje. Ludzie, którzy ścielą łóżko, zaczynają dzień od zwycięstwa. A ludzki mózg uwielbia kolejne zwycięstwa. sześćdziesiąt sekund. Rozciągnięty prześcieradło, wyrównane poduszki. Kiedy wrócisz wieczorem, to łóżko nie będzie cię osądzać za zły dzień, który miałaś. Pewna prawniczka korporacyjna powiedziała mi kiedyś, że rozpoczęcie ścielenia łóżka zmieniło nie tylko jej dom, ale jej pewność siebie. Bo kiedy spełniasz małą obietnicę dla siebie zaraz po przebudzeniu, trenujesz mózg, by spełniać wszystkie inne. Cichy luksus zaczyna się od gestów, których nikt nie widzi. Teraz znasz coś, czego większość kobiet wciąż szuka. Minimalistyczny dom to nie pusty showroom, to zamierzona przestrzeń. Każdy przedmiot ma cel. Każda powierzchnia oddycha. Nie tracisz czasu na szukanie. Nie tracisz pieniędzy, kupując duplikaty. Nie tracisz spokoju, gromadząc niepotrzebne. Badania psychologii środowiskowej potwierdzają, zorganizowane otoczenia generują czterdzieści minut więcej snu na noc, dwadzieścia pięć procent więcej skupienia w ciągu dnia, wymiernie niższe poziomy lęku. Kiedy organizujesz swój dom, nie tylko sprzątasz, leczysz swoje zdrowie psychiczne. Każdy usunięty przedmiot, każda uwolniona powierzchnia, każda ponownie skalibrowana przestrzeń to prawdziwa samoopieka. Zamknij oczy na sekundę. Wyobraź sobie swój dom jutro rano. Pościelone łóżko, czysty blat w kuchni, wolny stół. Tylko przedmioty, które kochasz lub używasz, widocznie obecne. Wyobraź sobie ciszę. Nie ciszę braku dźwięku. Ciszę braku wizualnego hałasu. Lekkość wchodzenia do każdego pomieszczenia i nieodczuwania ciężaru odroczonych decyzji. Ten dom istnieje. I jest o dwadzieścia nawyków po sześćdziesiąt sekund od ciebie. Kortyzol, który wspomniałam na początku, podnosi się naturalnie rano, by cię wzmocnić, ale w chaotycznych otoczeniach pozostaje wysoki cały dzień. Twoje ciało nie rozróżnia między produktywnym stresem a przewlekłym stresem nieporządku. Te dwadzieścia nawyków to nie organizacja domowa.
To narzędzia terapeutyczne. To wybory samoopieki przebrane za dyscyplinę. Jesteś o krok przed innymi. Podczas gdy inne kobiety gromadzą i narzekają, ty edytujesz i wdrażasz. Podczas gdy one marnują całe weekendy na epickie sprzątania, ty utrzymujesz sześćdziesiąt sekund dziennie. Podczas gdy one kupują piąty organizer, który niczego nie rozwiązuje, ty rozumiesz. Problem nigdy nie był brakiem pudełka. Był nadmiar zawartości. Minimalizm to nie ubóstwo, to rygorystyczna selekcja. To wybieranie dokładnie tego, co ma znaczenie i eliminowanie reszty bez żalu ani winy. To życie z przestrzenią do oddychania. Spokojny umysł, bo fizyczne otoczenie jest spokojne. Jasność umysłu, bo nie ma wizualnego zanieczyszczenia konkurującego o uwagę. Wyzwanie sześćdziesięciu sekund cichego luksusu. Wybierz jeden z tych dwudziestu nawyków teraz. Tylko jeden. Ten, który najbardziej zabrzmiał. Rób to przez siedem kolejnych dni. Codziennie. Nawet gdy nie będziesz chciała. Potem dodaj kolejny i kolejny. Za trzy miesiące twój dom będzie przekształcony. Ale przede wszystkim ty będziesz przekształcona. Bo zamierzona opieka nad fizyczną przestrzenią to opieka nad sobą. I wiesz co jeszcze? Nawyki przelewają się. Gdy dyscyplinujesz swój dom, naturalnie dyscyplinujesz jedzenie, finanse, relacje. To efekt kaskadowy. Jeden zorganizowany obszar inspiruje wszystkie inne. Znajdujesz właściwą częstotliwość i wszystko działa w harmonii. dwadzieścia nawyków. Zasada jeden wchodzi, jeden wychodzi utrzymywana religijnie. Punkty gromadzenia zidentyfikowane i zneutralizowane. Aplikacje usunięte tworzące tarcie, mikrosprzątanie według pomieszczeń, obowiązki domowe podzielone, lodówka jako tygodniowy inwentarz, pełne śmieci usuwane natychmiast, piloty z ustalonym miejscem zamieszkania, miejsce przyjazdu jako granica cywilizacyjna, minimalistyczna umywalka w łazience, sześćdziesiąt sekund codziennej ponownej kalibracji, stałe pudełko do oddawania, strategiczne kosze eliminujące krzesła cmentarzyska, puste powierzchnie jako nowy luksus, zasada dwóch minut wykonana, stół jadalny wolny od składowania, korespondencja z przeznaczeniem niestałością, czysty zlew jako symbol statusu, pojemniki z pokrywkami razem zawsze, pościelone łóżko jako zadeklarowany porządek. To nie tylko nawyki organizacyjne, to symbole przynależności do grupy, która zrozumiała. Prawdziwy luksus to lekkie życie. Prawdziwy status to nie musieć niczego udowadniać. Prawdziwa elegancja jest cicha. W komentarzach napisz: mniej rzeczy, więcej życia, jeśli przyjmujesz wyzwanie sześćdziesięciu sekund. Witaj w grupie kobiet, które edytują życie z tą samą elegancją, z jaką wybierają słowa. Prawdziwy luksus nie krzyczy. Oddycha. Podobał Ci się ten film? Zapisz się teraz do kanału Minimalistyczny Dom, zostaw łapkę w górę i włącz dzwonek. W ten sposób pomożesz, aby inne osoby, tak jak ty, mogły otrzymać dobre informacje takie jak ta.